Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor TV. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję gry Zombiaki Ameryki. Słuchajcie, Zombiaki Ameryki jest to gra karciana tak naprawdę, przygodowa trochę, no tak bym to określił, przygodowa, którą dostaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa Rebel, za co bardzo dziękujemy. Autorem gry jest Martin Wallace. Słuchajcie, tradycyjnie jest to jeden filmik z dwóch. W kolejnym filmiku możecie zobaczyć wideoinstrukcję, jak się w tę grę gra. Jeżeli ta wideoinstrukcja Was interesuje, kliknijcie proszę bardzo tutaj i ten link Was przeniesie do wideoinstrukcji. Teraz natomiast recenzja. Słuchajcie, po pierwsze, informacje, które znajdziemy na pudełku, których ich nie znajdę tutaj, bo teraz ten tył to jest inny tył. Ale to właśnie, żeby Wam opowiedzieć, o co chodzi z tą grą, bo to jest fajne akurat, to jest bardzo fajne w tej grze. Ta gra opowiada historię pewnej rodziny, w której mały chłopiec Martin razem ze swoimi rodzicami przemierzyli całą Amerykę. No i w tym czasie, albo tuż przed początkiem podróży, w sumie tego nie pamiętam, wydarzyło się coś strasznego i na całym świecie doszło do apokalipsy zombie. No ale ta rodzina jechała, jechała przed siebie po to, żeby dojechać do Kalifornii. No i teraz dojechali, ale po drodze przeżyli całą masę różnych dziwnych przygód, często gęsto związanych z biciem i zabijaniem zombie. No i mały Martin postanowił przekuć te wszystkie wspomnienia, te negatywne emocje na coś fajnego, coś pozytywnego, więc stwierdził, zrobię grę planszową o tym. No i wziął taką grę, która się nazywała Szlaki Ameryki i przerobił ją na Zombiaki Ameryki. No i teraz to się jakby przekłada przede wszystkim na wykonanie, ponieważ tak jakbyśmy wyobrazili sobie kogoś w tych warunkach próbującego zrobić grę, no to bierze co ma pod ręką, tak? Czyli na przykład instrukcję napisał w zeszycie. Tutaj różnymi znacznikami są na przykład identyfikatory albo są jakieś karty kredytowe. Zamiast znaczników postanowił użyć kapsle. Bardzo fajnie to wygląda. Więc tu już w sumie mogę przejść od razu do tego, co ja sądzę o wykonaniu. Wykonanie jest na olbrzymi plus. Naprawdę, bo to jest fajne. Fajne jest, bo co innego jakby dla mnie fabuła w grze, a co innego jak gra opowiada całą sobą historię, tak? Czyli jakby nie samo to, o co jakby w grze chodzi, nie wiem, czy mnie dobrze rozumiecie, bo jest coś takiego jak tło fabularne w grze, w grach przygodowych, na przykład w Ameritrashach i to jest fajne i coś tam rozgrywamy, jakąś fabułę, ale ta gra jakby całą sobą tą fabułę opowiada, tak? Czyli właśnie tym wykonaniem. I nie jest wcale to tak, no jest tak, jakbyśmy mieli naprawdę bardzo śmieszny, bardzo fajnie zrobiony prototyp. Tak de facto trochę to oczywiście nie jest, to wszystko jest porządna tektura i tak dalej, i tak dalej. Fajne drewniane kostki.
Ale fajne jest to właśnie, że ona tym całym wykonaniem tę historię opowiada. I to jest super, bo to robi taki na początku, na wejściu mamy taki efekt, taki zastrzyk pozytywnej energii, czegoś, co nam się bardzo podoba. No i to jakby siedzi z nami. Teraz wróćmy do tych rzeczy, które... O, ponieważ tył gry to jest, jak widzicie, tył tej oryginalnej gry Szlaki Ameryki, a tutaj tył jakby Zombiaki Ameryki wygląda w ten sposób i to jest na takiej osobnej kartce, która jest w ten sposób przyłożona, jak się zdejmie folię, no to ta kartka, prawda, odpada. Tył gry nam mówi, że mamy tak, wiek 12+, moim zdaniem trafnie, liczba graczy od 1 do 4, jest wersja solo, zawsze to jest na plus, bardzo dobrze, że jest wersja solo, 60 minut czas gry, na dwie osoby owszem, na cztery osoby to już to były 2 godziny dla nas przypadkiem, to były 2 godziny, przynajmniej nie przypadkiem, to były 2 godziny. Teraz tak, to całe wykonanie super, czy to się przekuwa na mechanikę? Czy to idzie, przechodzi ten fun, którym czerpiemy patrząc na to wykonanie i słuchając tej historii, która za tym wykonaniem idzie. Czy ten fun się przekłada na samą rozgrywkę? Nie bardzo. Powiem szczerze, <laughs> trochę nas ta gra rozczarowała. Bardzo chcieliśmy, żeby nam się podobała. W ogóle my z Basią jesteśmy olbrzymimi fanami zombie. The Walking Dead, mamy teraz strasznie mało czasu na oglądanie. Oglądaliśmy kiedyś bardzo dużo seriali, ostatnio mamy tego czasu dużo mniej i naprawdę bardzo niewiele seriali oglądamy regularnie. The Walking Dead jest zawsze obejrzany. Zawsze jest obejrzany, chyba że któryś z nas zaśnie, albo akurat ten wieczór gdzieś wychodzimy, albo cokolwiek. Zawsze to oglądamy. Wszystkie wieczory oprócz tego Walking Dead jest oglądane. Więc jesteśmy bardzo dużymi fanami. Każda gra, która ma to zombie w tle, ma już na starcie u nas jakiś tam, nazwijmy to, plus ze względu na taki sentyment. Jak zobaczyliśmy to wykonanie, jak zobaczyliśmy, o co z tym wykonaniem chodzi, no to też się nastawiliśmy bardzo pozytywnie. Zobaczyliśmy to wszystko, jak to wygląda, no po prostu super. Jakiś taki element przygodowy, także rozpatrujemy spotkania. Świetnie. Na koniec koniec wyszła taka turlanka, to jest moim zdaniem dobre słowo. Mamy tutaj coś takiego, jakby ktoś chciał trochę połączyć jakieś elementy gry euro z elementami Ameritrashu. Tak? Czyli mamy tutaj zarządzanie zasobami, patrzenie jaką, jak wybierzemy sobie, ale się zamknąłem, wybierzemy sobie jedną z tras, zobaczymy, jakie zasoby dzięki temu dostaniemy, jakie inne rzeczy może dostaniemy, jakie mamy tutaj korzyści. I teraz patrząc po tym, podejmujemy decyzję, ile chcemy wylicytować, czyli ile chcemy zasobów oddać, no czyli takie typowe zarządzanie zasobami, tak? Czyli jeden z takich klasycznych elementów gier euro. To jest fajne, okej. A następnie mamy po prostu klasyczną turlankę, jak po prostu przechodzimy przez to wszystko i rzucamy tymi kośćmi i musimy te zasoby wydawać. I powiem szczerze, jest taki dziwny tutaj trochę efekt czegoś takiego, że pierwsze gry pierwszych poziomów są dosyć łatwe, ponieważ po pierwsze rzadko jest walka z zombie, na wielu kartach tej walki po prostu nie ma, a jak jest, to przeważnie tam walczymy z trzema zombiakami i coś takiego. A na początku mamy dużo zasobów, bo na starcie mamy zasoby, wchodzimy na te karty, to dostajemy dodatkowe zasoby. Wszystkie karty są mniej więcej tak samo fajne, niefajne, więc tak też nawet w tych licytacjach jakoś tak za dużo nie dajemy, więc okej. No i mamy taką dużą liczbę zasobów, a następnie w tych końcowych przygodach, gdzie już jest bardzo trudno, gdzie się pojawia horda zombie, no to w tym momencie te karty dają nam tych zasobów coraz mniej. I zasoby się nam kurczą, ponieważ wydajemy dużo zasobów podczas walki albo podczas ucieczki i tak dalej. No a jeszcze w zamian tego dostajemy mało zasobów z tych kart. Słuchajcie, nie było jeszcze rozgrywki, w naszym przypadku przynajmniej, w Zombiaki Ameryki, żeby ktoś nie odpadł. Zawsze ktoś odpadał, przeważnie to były dwie osoby, jak graliśmy na więcej niż dwie osoby. Ja jak wygrałem, to wygrałem tylko dlatego, że w jedną grę stwierdziłem, dobra, totalnie nie idę na punkty, idę na to, żeby przeżyć. I wygrałem, bo przeżyłem jako jedyny z czteroosobowej ekipy. Więc jakby jest ten taki efekt, ja czytałem o tym już, to już parę osób to podniosło ten argument, że jest taki efekt kuli śnieżnej, że jakby robi się coraz gorzej i mamy taki problem, żeby się z tego wydostać. Jak za dużo wydamy zasobów, mamy jakąś fatalny rzut, fatalną walkę i musimy dużo adrenaliny wydać. Albo widzimy za chwilę, że mamy jeszcze gorszą walkę, jeszcze gorsza walka nas czeka, więc wydajemy te dwa żetony paliwa, żeby uciec. Albo zaczynamy jeszcze od dwóch żetonów nabojów, żeby zrobić atak dystansowy. Pozbywamy się całej masy zasobów podczas jednej walki. A potem przychodzą takie, potem jest kolejna runda, pojawiają się nowe karty i mówicie, nie no, ja nie mogę nic nie zalicytować, bo zaryzykuję, że będę ostatni i będę musiał wybrać pewnie najgorszą z tych tras. Wszystkie są słabe na tym etapie, jak mam tak mało zasobów, ale muszę jednak coś zalicytować, bo jednak jest tutaj jedna trasa, powiedzmy, jest w miarę jeszcze do przeżycia. Ta w sumie też byłaby okej. Ale jak pójdę na tą czy na tą, po mnie, kaplica. Więc ten efekt kuli śnieżnej absolutnie w tej grze jest, że jest źle, jest coraz gorzej, nie mamy takiego momentu tak naprawdę, żeby jakoś się odkopać z tego wszystkiego. Żeby, nie wiem, jakby to zrobić w tej grze, żeby jakiś taki moment, jakieś takie coś, żeby pozwoliło nam to odrobić trochę tych strat, które mamy w zasobach. Więc to mnie w tej grze strasznie frustrowało, powiem szczerze. I ta losowość. Odwieczna dyskusja, tak, którą ja z Magotem prowadziłem na kanale już ma strasznie dużo, zresztą na filmikach to było widać. Co do zasady, nie czepiamy się losowości, ok?
Bo losowość jest, ona dodaje smaczku grom. Ja rozumiem, że komuś się może podobać, komuś się nie podoba. Mi czasami się podoba, czasami nie. I tutaj to jest jedna z tych gier, gdzie niestety ona mi się nie podobała, bo ona decydowała. To ona mi się podoba, jak jest elementem gry, powiedzmy. Jak, nie wiem, różne Ameritrasze inne, w które graliśmy, jak chociażby, okej, zostając przy temacie zombie, a Martwa Zima. Tam jest ta czerwona kość, której <laughs> nikt nie lubi, bo się wszyscy jej boją. Ale to jest tak naprawdę jedyny moment, jeden rzut kością i tam jest dużo rzeczy, które można zrobić, żeby jakoś to wszystko załagodzić. I na tej kości, która już ma teraz nie pamiętam ile ścianek, więcej niż 6, jest tylko jedna ścianka, która jest naprawdę zła. Ale tak poza... I to jest wszystko. I okej, dobra, jesteśmy świadomi, robimy różne rzeczy tam w tej grze, podejmujemy decyzje. No i okej, dobra, jest ten moment, dobra, rzućmy tą kością, nie? I można może przejść cała runda, gdzie tego rzutu w ogóle nie będzie. Tutaj jest po prostu to, że okej, cokolwiek byśmy nie zrobili, dobre rzuty, pójdzie nam dobrze. Złe rzuty, pójdzie nam źle. Centralnie nie mamy żadnego wpływu. Na początku mamy. Na początku może mamy, bo jakby ta ilość zasobów, które mamy, pozwala nam naprawdę tą okiełznać tę losowość w jakiś sposób, zapanować nad tym, żeby nie stracić za dużo, żeby ciągle mieć tych ocalałych. Ale potem robi się coraz gorzej, mówię, ten efekt kuli śnieżnej, no i po prostu jesteśmy totalnie zdani na te rzuty. Nic, ja patrzę, no dobra, mam nabój jeden, dwa żetony paliwa, nie, nawet nie, jeden żeton paliwa, no i jeden żeton adrenaliny, no i co? I czekają mnie dwie walki w siódmej rundzie, czyli zostały mi jeszcze dwie rundy do końca. Jedna walka, gdzie mam 5 zombie i jedna walka, gdzie mam 6 zombie. Tak wygląda losowość w tej grze, więc to był duży minus. Ale, żeby nie było, bo się trochę rozgadałem o minusach, jest pewna frajda do czerpania z tej gry. I duża część tej frajdy polega na tym, że na historii właśnie, która ta gra opowiada. Można to gdzieś tam wyczuć. To nie jest tak, że to jest zupełnie pozbawione klimatu. Jest ten klimat w pewnym sensie. Aczkolwiek mówię, jest ten klimat dla nas, bo my jesteśmy fanami zombie. Ja myślę, że jeżeli ktoś, kto to ogląda, nie jest fanem zombie, to w ogóle do tej gry nawet nie powinien podchodzić, bo moim zdaniem mało co tu znajdzie dla siebie. My jesteśmy z Basią też tacy, że jak gramy w takie różne gry, to zawsze patrzymy, co jest na tych kartach, patrzymy na ilustracje, spróbujemy sobie, nie wiem, nawet wyszydzić jakieś ilustracje albo cokolwiek zażartować na temat ludzi, których widzimy na tych ilustracjach. Wszystko po to, żeby dorobić jakiekolwiek tło, co też ten klimat jakoś tam zbuduje, więc my tak w ten sposób w te gry gramy i jako jeszcze fani zombie, no to naprawdę tutaj dało się to odczuć, było dosyć przyjemnie. Gra zdecydowanie też zyskuje podczas gry na większą liczbę osób. Jak jest 4 osoby, grało nam się lepiej na 4 osoby niż na dwie jednak. Przy 4 osobach jeszcze dochodziły jakieś tam docinki i rozmowy z innymi graczami na temat właśnie tego, no na pewno zabierzesz mi tą trasę, albo coś, takie drobne smaczki, takie drobne elementy, które trochę poprawiły tę rozgrywkę.
I tak poza tym powiem szczerze, też nie wiem, czy jestem super przekonany co do tego elementu, co do tego motywu eliminacji gracza. Bo jeżeli ktoś ma losowość, fatalne rzuty, to może odpaść z gry przy nawet piątej rundzie, powiedzmy. No to potem ma szóstą, siódmą, ósmą do tego, żeby czekać, aż inni skończą. No to tak... To jest nie do końca tutaj, no. To mi się aż tak bardzo też mi się to nie podobało. Naprawdę moja żona odpadła jako pierwsza chyba ostatnio podczas rozgrywki i zdążyła w tym czasie pójść, coś tam jeszcze zrobić do... Coś tam zrobiła do jedzenia, zrobiła drinka, takiego fajnego, dobrego drinka swoją drogą. Dla mnie, dla siebie. Wróciła, a myśmy jeszcze mieli jedną rundę do rozegrania. Takie sobie to powiem szczerze. No więc mówię, koniec końców, jeżeli wam fakt, że to jest turlanka osadzona w świecie postapokaliptycznym z zombiakami w tle, jeżeli wam to nie przeszkadza, moim zdaniem moglibyście to spróbować. Ale mówię, ktoś tu chciał trochę pomieszać Ameritrasha chyba z euro i chyba nie do końca mu to wyszło. Takie jest moje przynajmniej odczucie. No okej, gra jest sympatyczna, sympatycznie wykonana, przez co jest sympatyczna. Jest w miarę prosta naprawdę. Przy dwóch graczach ona potrafi trwać z godzinkę, więc też nie tracimy na nią nie wiadomo ile czasu. Jest pewna satysfakcja z wygranej, nie powiem, że jej nie ma. Jest pewna satysfakcja z wygranej. Jest trochę decyzji do podjęcia, które niestety bardziej na początku, bo tak jak mówię, z biegiem czasu te decyzje są totalnie zastępowane przez tą losowość. No więc mówię, nie jest to dla mnie totalna kaszana, ale ja powiem szczerze, nie wiem, czy jeszcze kiedyś w tę grę zagram. Na pewno nie będę tego proponował i to jest jedna z tych gier, gdzie, nie wiem, nawet jak moja żona rzuci hasło, ej, zagramy w Zombiaki Ameryki, to ja jej rzucę, hej, a może skoro w ogóle chcesz coś grać dzisiaj, to może zagrajmy w to, w to, w to albo w to. To tak to będę widział, no chyba, więc mówię, nie jest to totalna kaszana, ale ja raczej w to już grać nie będę i z tego też tytułu daję tej grze 5 na 10. 5 na 10 to jest taka ocena, bo mówię, no jest tu dużo rzeczy, jest tu parę rzeczy, które może się podobać. Ale ta losowość, ten efekt kuli śnieżnej, to taki dziwny miks, który nie wyszedł, to już nie dla mnie. To jakby ja odpadam. To tyle. Mimo wszystko jeszcze raz chciałem podziękować wydawnictwu Rebel za przesłanie nam gry do recenzji. Wam, moi drodzy, chcę podziękować za oglądanie. I tradycyjnie chciałem was zaprosić do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!